Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale, z tej strony Bartul, to jest Trine 2 Goblińska Groźba, przed nami przedostatni poziom, misja szósta, tym razem, ale troszkę inna misja niż dotychczas, będziemy walczyć z bossem. Goblińskie machinacje.
Suddenly, an unexpected attack had blasted our heroes from the high skies. They clung to the air machine as it spiraled down towards the ground, where the wicked goblins were waiting for them to crash.
Walka ze smokiem była dosyć wymagająca, ale poradziliśmy sobie.
Go away, or I'll crush the woman. You won't get the chance.
Margaret isn't even here.
But we are, and we're bringing down you and your infernal machine.
Ah! It was built to bring down cities, but we can start with you three.
Holy crap. <clears throat> Dobra, tutaj musimy chyba niszczyć te... Dlaczego ona lata? Aha. Kurde, patrzcie. Dobra, oberwał. Jeden oberwał. My możemy tam jakoś...
Oh, every good project needs testers before completion.
Aha. Kurde, ale nie wiadomo jak tu bić. Tak szczerze powiedziawszy. To chyba musimy z góry uderzyć. No właśnie. <clears throat> Dobra, to z drugiej strony. Dobra.
That will be fixed in the next version.
Super. Kolejny strzał. O, dawaj. Twardzielu. A, to się zaczyna palić. Kurde, przyblokował mnie, nic nie mogłem zrobić. <clears throat> Oh shit, patrzcie, przegrałem. A tak dobrze szło. Może jeszcze nie wszystko stracone. Patrzcie, co robimy. Ja pierdzielę. Abyśmy tu młotem sieknęli. Ale to nie działa. Niestety młot. Ja jeszcze spróbuję raz. Dobra. Super. <clears throat> Wojownikiem też możemy atakować. Od dołu.
You think you can hide?
Fajna ta maszyna, kurde. Dobra, ale już jej nie ma. Teraz czas na goblina.
It's not over yet.
Oh shit, oh shit. Kurwa mać. Czemu się nie trafił? Co jest? Patrz, jakie to głupie jest. Nie mogę się trafić, dobra. Kurde, łatwy boss dosyć. <clears throat> Zaczyna migać. Czy coś się zepsuło z grafiką? <clears throat> Główny boss pokonany, ale czy to koniec odcinka?
Holy!
Wheezy's goblin minions had been fearful of approaching Margaret. Whatever could be the reason?
I can't believe my eyes. Margaret, are you in there?
Ooh, ooh,
Darling!
ooh, ooh.
She has a striking resemblance to those goblin art pieces we saw along the way.
Has she become a goblin saint now? Saint Angry? <laughs>
Look up. The light isn't coming from the heavens.
Trine, you've been here all along, keeping Margaret safe. I'll never speak badly of you again.
And so Amadeus and Margaret were at last reunited. The crooked leader of the terrible goblin army defeated, all there was left to do was to find some well-earned rest.
Let's go home. My tummy is so rumbly, I couldn't hear the sound of <clears throat> battle over it.
And I want to be long gone before another adventure finds us.
Czyżby to był koniec? Ale...
I'm afraid of opening the bag.
Open it!
O matko.
Such was the adventure with goblins and confusion. But now it ends with this conclusion. With no more trouble, danger, or fright, at last I can bid us all a good night.
Dobrej nocy, moi drodzy. Też wam życzę. Natomiast tam jeszcze była chyba jedna misja dostępna. Odblokowaliśmy osiągnięcie radosne spotkanie. Być może jest to związane z ukończeniem DLC. Ale jeszcze tutaj zobaczmy jedną rzecz, zanim przyjdzie czas na podsumowania. Misja siódma zablokowana. Nie wiem, co to jest. Ha. Wiecie co, ja tutaj będę musiał się dowiedzieć, o co to chodzi z tym. Czy to jest jeszcze jakiś jeden dodatek do tej gry? Nie wiem. Generalnie fajny dodatek, naprawdę. Te 5 poziomów, które nam tutaj producent przygotował, świetne. Długie też naprawdę, bo tutaj w każdy poziom oferował aż 170 punktów doświadczenia. I ten każdy poziom był tutaj różny. Także naprawdę świetny dodatek. Ja tutaj kupiłem oczywiście grę z dodatkiem, więc mieliśmy dwa w jednym. Chętnie nagram trzecią część, więc niebawem też się pojawi na kanale Trine trójka. No i gdzieś chyba w tym roku ma wyjść Trine 4. Oczywiście też kiedyś nagram. Nie wszystkie gry naraz. Świetny tytuł, polecam wam, naprawdę zagrajcie sobie. Gra jest przekozacka. Ja się z wami żegnam. To byłoby na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco, łapka w górę, pozdro, hej!